Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Grzesix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z naszej serii Polską, serii pod tytułem Polskie Interbellum. W poprzednim odcinku no, wyzwoliliśmy tak naprawdę Polskę, utworzyliśmy y, pierwszy, pierwszy polski rząd, doczekaliśmy do y, tutaj traktatu wersalskiego, tym samym odzyskując y, Wielkopolskę, Pomorze. No i także udało nam się wygrać wojnę z Ukrainą. W tym momencie, w tym momencie naszym głównym przeciwnikiem są bolszewicy. No i tak na ten moment nasza Polska się prezentuje. Na starcie zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Wspiera to rozwój mojego kanału i daje mi ogromną motywację do dalszego nagrywania. A także yy, przypominam tylko, że jest to alternatywna historia Polski. No teraz już możemy zaczynać, myślę. I no na ten moment yy, front ze Związkiem Radzieckim jest dosyć pusty. Z, z naszej strony, jak i również ze strony no, bolszewików w zasadzie. Prawdę mówiąc, yy, ciężko mi utrzymać całą granicę, jaką mamy, dlatego no, zastanawiam się, czy się nie wycofać, ponieważ no, mamy masę pustych kratek i gdyby Sowieci przyprowadzili jakiekolwiek wojska, no to w tym momencie już by nas zdepchnęli, dlatego postaram się trochę ich wyszkolić tutaj dodatkowych. Jednak zanim wyślemy nasze wojska, mm, prawda, na, na wschodnią granicę, no to mamy tutaj jeszcze taki jeden drobny spór. Spór z Litwą o Wilno. I jeszcze tutaj parę innych terenów. No nie powiem, chcielibyśmy te nasze tereny odzyskać, dlatego no wyjdziemy z taką propozycją, a może bardziej ultimatum do Litwy. No i niestety yy, Litwini odrzucili nasze żądania, więc polskie wojska zdecydowały się wejść i zabezpieczyć tereny, które no powinny do nas należeć i do których sobie tutaj rościmy prawa. Nawet nasze wojska tutaj weszły trochę głębiej.
No i w sumie jak tak dobrze nam idzie, to zdaje się, że powinniśmy zażądać od Litwy no po prostu czegoś więcej. Także idziemy na spotkanie z litewskim rządem, no bo mają, mają tak naprawdę opcję zostać niepodlegli, ale pod naszą ochroną, albo po prostu ich zaanektujemy. Nie będziemy wybijać litewskich dywizji, poczekamy na decyzję ich rządu. No i ostatecznie Litwa się zgodziła tutaj zostać naszym państwem poddańczym w zasadzie. W związku z czym w tym momencie możemy wysłać wszystkie nasze dywizje już na front faktycznie i zająć się naszym prawdziwym przeciwnikiem. No ale co to? Widzę, że y, dostaliśmy wiadomość, że Czesi ruszyli zająć Cieszyn i, i przekroczyli granicę. Nie możemy na to pozwolić. Staramy się w miarę możliwości jak najszybciej odciąć im drogę. Mam nadzieję, że nasze dywizje szybko y, zajmą pozycję i przygotują się do walki, ponieważ Polacy, znaczy Czesi prawie tutaj podeszli pod Kraków. Było blisko. Na szczęście, no szybka reakcja polskiego wojska uratowała sytuację. Część wojska czechosłowackiego udało się okrążyć w Słowacji. Szybko udało nam się zdobyć przewagę na, na froncie z Czechosłowacją. Zajęliśmy wschodnią część Słowacji. No i teraz musimy przeorganizować wojsko. Musi tu podejść na, na pozycję. Co prawda jeszcze wybijemy tu okrążenie jedno, ale można byłoby spróbować przyszturmować po niektóre miasta. Niestety tutaj wojsko czechosłowackie nie jest pierwszym lepszym wojskiem. Nie widzę, że nie ma takiego miejsca, w którym moglibyśmy się przebić. Tu teoretycznie moglibyśmy spróbować, spróbować wyprowadzić ofensywę, ale nie wiem, czy miałoby to jakiś większy sens. Nie ma takiego dobrego miejsca do przebicia się. Szczególnie, że już tu się pojawiła dywizja. No także front na ten moment trochę stanął. Są jakieś próby przebicia, no ale nieudane. Wysyłamy część dywizji z frontu wschodniego tutaj do Czechosłowacji. Może to nam trochę pomoże. Ponieważ prawda jest taka, że nie możemy być za długo w tej wojnie, bo bolszewicy mogą to wykorzystać. Więc musimy w miarę możliwości szybko to zakończyć. A na ten moment Czechy no jeszcze nie chcą iść na żadne układy. I zdaje się, że chyba znaleźliśmy wreszcie lukę w, w, w froncie Czech. Zajęliśmy tutaj to miasto Kassa. Jesteśmy tutaj bardzo blisko przełamania, które może nam dać sporo możliwości. Udało nam się. Dobrze byłoby, gdy, gdybyśmy w miarę jak najszybciej to wykorzystali i weszli jak najgłębiej się da. Mamy też możliwość kolejnego okrążenia, no tylko niestety Czesi oczywiście jeszcze nas atakują z północy.
Udało nam się, widzę, utrzymać pozycję bardzo dobrze. Dużo nam dało to przebicie i udało nam się okrążyć jedną dywizję czeską. No i Czesi ostatecznie widząc, że no przegrywają wojnę, chcąc uratować też swoich ludzi w okrążeniu, no i widząc, że za chwilę przemiemy się bliżej, w, dalej, dalej w stronę Pragi, zgodzili się podjąć tutaj rozmowy z naszym polskim rządem. No i ostatecznie y, udało nam się dojść z Czechami do porozumienia, w wyniku którego no, dostaliśmy y, tutaj Słowację pod naszą kontrolę, utworzyliśmy marionetkę z, y, na terenach Słowacji i dostaliśmy też y, tutaj czeską i dostaliśmy też czeską część Cieszyna. Więc myślę, że Czesi mogą nas potem mocno y, znienawidzić. No ale przynajmniej jesteśmy zwycięzcami. To się w tym momencie liczy, a teraz możemy już wrócić tutaj na wschodni front. Widzę, że w Niemczech tutaj jakieś tutaj no bunty komunistyczne powstały. W początku zajmowali tereny Bawarii, ale widzę, że no tutaj proletariat zjednoczył się w najróżniejszych miastach Niemiec. No ale ostatecznie widzę, przegrywają. Więc zdaje się, że na północy najlepiej im chyba poszło, no ale nie na długo, jak widać, nie? Dla nas to oczywiście bardzo dobrze, bo jesteśmy wrogami komunizmu. No i komuniści to w tym momencie nasi najwięksi przeciwnicy. Ze względu na to, że no, Ukraińcom średnio się podobało pod naszą okupacją, postanowiliśmy ich wyzwolić, dać im trochę terenów. Oczywiście teraz są naszą tutaj marionetką. Wydaje mi się, że udało nam się, o tak jest, udało nam się okrążyć część tej armii, którą tutaj zaatakowali, także no w sumie wychodzi na dobre, że nas zaatakowali. Więcej na tym stracili niż zyskali. Hmm, niestety kolejne sowieckie ataki się zaczynają, ja bym trochę się wycofał z tych bardziej wysuniętych i mniej bezpiecznych pozycji, szczególnie, że mamy mniej tu zaopatrzenia. Więc już dajmy te tereny Sowietom. Ten plan usunę, bo przecież tylko nam bardziej przeszkadza niż pomaga na ten moment. Sowieci coraz częściej atakują je w niektórych miejscach. Zdaje się, że mm, no wygrywają z nami, znaczy nawet się nie zdaje, to jest wręcz pewne. No i nasze wojska niestety muszą się wycofać, żeby pokryć wszystkie dziury w froncie. Sowietów jest znacznie więcej. Okej, Sowieci nas atakują, nie wygląda... Chyba ta biała armia na południu skapitulowała, co była w Rostowie i na Krymie. Dobra, zarządzam... No, polska armia musi się wycofać w tej sytuacji. Na bezpieczniejsze pozycje za rzeką. Byle jak najszybciej. Byleby nie stracić Mińska przede wszystkim, bo to jest dla mnie najważniejsza prowincja. Musimy się wycofać, bo oni dobrze walczą i trzymają nasze wojska i no patrząc na to, że wschodzą teraz od drugiej strony, mogliby nas jeszcze okrążyć. Nie chcemy tego, choć widzę, że już niestety straciliśmy y, trzy dywizje polskie bohaterskie. Szkoda ich. No ale już ich raczej nie uratujemy. Jed- nasza jedyna dywizja czołgów zresztą. Poza tym niestety, niestety widzę, że straciliśmy też pięć innych dywizji.
Odwrót był kosztowny, ale przynajmniej teraz powinniśmy być e, znacznie bezpieczniejsi. Zacznę budować e, okopy na tych naszych e, umocnionych liniach obronnych. Także tak, tak to na razie wygląda, ale to jak dalej się potoczy nasza obrona przed Związkiem Radzieckim, który ewidentnie zyskał więcej sił po pokonaniu dużej części swoich przeciwników. Pokonali, widzę, Armię Białą na południu, pokonali niektóre te republiki, z którymi walczyli. No i są znacznie silniejsi niż wcześniej. Pytanie, czy te pozycje, które zbud- tu zbudowaliśmy, no, wystarczą tak naprawdę, bo podejrzewam, że część wojska będzie jeszcze przychodzić ze wschodu. No ale w tym odcinku byłoby to na tyle. Dalszą część tej wojny zobaczycie w następnym. Jeszcze raz zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Wspiera to rozwój mojego kanału i daje mi ogromną motywację do dalszego nagrywania. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!